Wydawało się w przerwie, że akurat obrona będzie miała dzisiaj bardzo mało pracy. W drugiej połowie się okazało, że tej pracy jest bardzo dużo i to, i to czasami takiej wręcz niemożliwej do wykonania. Uśpiło was to dwa zero do przerwy?
Ja myślę, że to wszystko, co działo się w drugiej połowie, było na własne życzenie. Wszystko, co robiliśmy w pierwszej połowie, nawet w kilku procentach nie zrobiliśmy w drugiej połowie. Byliśmy zbyt statyczni, po stracie piłki nie reagowaliśmy odpowiednio. Wszystkie rzeczy, które robiliśmy dobrze, zabrakło ich w drugiej połowie. Myśleliśmy, że ten mecz rozegra się sam do czterdziestu pięciu minut, wszyscy pojedziemy na wakacje w dobrych humorach. Niestety tak nie było i, i pokazali nam, że ciężką pracą, że poświęceniem mogą wygrać mecz. I, i to jest dla nas, to jest karygodne i, i, i niestety więcej słów zasłużyliśmy na te wszystkie e, słowa krytyki, za te, na te wszystkie słowa, które teraz słyszymy, bo, bo to jest tylko i wyłącznie nasza wina, bo pokazaliśmy w pierwszej połowie, kiedy jesteśmy skoncentrowani, kiedy gramy na, na, na miarę naszych możliwości, mieliśmy wszystko w stuprocentowej kontroli, przeciwnik nie miał żadnej sytuacji, nikt nie, nic nie mógł zrobić, a my w drugiej połowie po prostu zbyt statycznie, proste straty, yy, brak reakcji, yy, nie chcieliśmy strzelać więcej goli, myśleliśmy, że ten mecz się zagra do końca, niestety. Pokazali nam i, i, i teraz my wszyscy musimy wewnątrz grupy stanąć, spojrzeć w lustro, porozmawiać sobie i powiedzieć, że to jest nie do zaakceptowania. To, co zrobiliśmy dzisiaj, jest nie do zaakceptowania i niestety taka jest piłka. Co zrobić? Nie zagramy tego meczu drugi raz. Myślę, że musimy teraz jako mężczyźni przyjąć tę krytykę, bo na nią w stu procentach zasłużyliśmy.
Będzie taka właśnie rozmowa wewnątrz szatni. Może nawet niekoniecznie analiza, niekoniecznie przemowa trenera, tylko wy między sobą tak, tak po męsku.
Ja, ja myślę, że to nie trzeba nic komentować. Każdy może sobie sam obejrzeć ten mecz i zobaczyć, co było nie tak. I każdy myśli, by, musi być szczery z własnym sobą, z tą osobą przed lustrem. I, i mam nadzieję, że każdy z nas nie będzie zakłamywał rzeczywistości, bo, bo to, co wydarzyło się w drugiej połowie, było nie do zaakceptowania.
To ja, ja wiem, że nastroje są paskudne, ale jakaś minimum optymizmu, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Możemy tak to chociaż spuentować?
Tak, no, to jest przegrany mecz i zawsze jest ten kolejny i e, niestety to jest piłka nożna. Przegraliśmy, zawiedliśmy, zawiedliśmy nasze rodziny, naszych kibiców, zawiedliśmy przede wszystkim samych siebie, ale będzie kolejny mecz, w którym musimy pokazać reakcję. Niestety na ten moment robimy krok do przodu i dwa do tyłu. Miejmy nadzieję, że teraz zrobimy dwa do przodu i, i nie będziemy już się cofać w rozwoju.